Witam Państwa w komentarzu walutowym Bossa F X. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień piętnastego maja, godzina siódma trzydzieści. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech wybranych przeze mnie, w sumie to w tej chwili pięciu już wybranych przeze mnie parach walutowych, no i zestawieniach oferowanych na naszej platformie Bossa F X. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara. No i to, co możemy tutaj zauważyć, to to, że pomimo tej lekkiej zadyszki stworzenia jakby niepełnego R I R-a tutaj w okolicy jeden dwanaście, jeden czternaście, kurs zanegował tę formację, wyszliśmy wyżej ostatnich szczytów, no i wydaje się, że w tej chwili będziemy realizowali to, co możemy tutaj zobaczyć niżej, czyli jakby taką troszkę nieregularną formację podwójnego dna. Odłożenie tej formacji linii przecięcia pokazuje nam zakres docelowy dziś w okolicy jeden piętnaście czterdzieści dwa. No i w obecnym układzie wydaje mi się, że jest to dość, dość dobry układ na kontynuację takiej zwyżki, gdzieś do okolic właśnie tego jeden piętnaście czterdzieści dwa, no i troszkę być może wyżej jeszcze do tej średniej dwustusesyjnej. Znaczy, osobiście jestem troszkę zaskoczony tym, że, że euro-dolar wykazuje tak dużą siłę w obliczu tego, co się dzieje w, z Grecją, ponieważ temat Grecji jest ciągle nierozstrzygnięty. Praktycznie codziennie dochodzą do nas jakieś negatywne informacje z tytułu negocjacji z Helladą, no ale jakby szeroki układ rynkowy jest taki, że słabsze dane z U S A powodują, że przesuwamy oczekiwania wobec Fed na przyszłość, no a z drugiej strony te dane ze strefy euro, przede wszystkim dane dotyczące inflacji wskazują, że Q E w strefie euro nie zostanie przedłużone i generalnie jest już jakby wypełniło swoją, swoją misję, także mamy z jednej strony czynnik ogranicza-, ograniczający potencjalnie podaż euro w najbliższych, nie wiem, być może nie miesiącach, ale kilkunastu miesiącach powiedzmy. No i z drugiej strony czynnik działający na niekorzyść amerykańskiej waluty, w konsekwencji główna para walutowa wspina się wyżej. Drugą parą jest dolar do rubla. Dolar do rubla, o którym wczoraj pisałem na naszej stronie. Przede wszystkim wczoraj widzieliśmy próbę osłabienia rubla dość nieudaną, z uwagi na to, że, że tamtejszy bank centralny stwierdził, że będzie kupował dewizy zagraniczne na rynku o wartości dwustu do trzystu milionów dolarów, jakby w celu uzupełnienia, to tak naprawdę miało, nie miała być to interwencja walutowa mająca na celu osłabienie rubla, chociaż prawdopodobnie częściowo również jest to, jest to jakiś czynnik, który skłonił C B R do takiego działania, ale przede wszystkim chodziło o to, że hmm, trzeba uzupełnić rezerwy walutowe po tych nerwowych ruchach, które miały miejsce tutaj przy momencie, gdy, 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 na, gdy na rublu była mała płynność i trzeba było tak naprawdę ratować rosyjską walutę. E, jakby w szerszym ujęciu wydaje się, że to okolice pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na Tak naprawdę pięćdziesiąt, załóżmy zero dziesięć na kwotowaniach U S D rubel wydaje mi się takim w tej chwili fair value dla rynku, ponieważ poniżej rynek obawia się jakichś interwencji, bądź też werbalnych, bądź też realnych ze strony banku centralnego, a powyżej generalnie ciężko znaleźć jakiś powód w chwili do osłabienia rubla, ponieważ ropa, ropa znajduje się w dość dobrym trendzie wzrostowym. Tutaj chociaż lokalnie tu widać, że to być może jakiś mały R G R się tworzy. W każdym razie na razie nie ma jakichś większych powodów, żeby osłabić rubla, tym bardziej, że te nastroje wokół, wokół krajów emerging markets pozostają całkiem dobre. W przypadku złotego pozwolę sobie tylko krótko mówić, jak widać na dwóch zestawieniach. Obserwowaliśmy wczoraj mocniejszego złotego, przede wszystkim jakby uspokojenie sytuacji na rynkach długów, co pozwoliło na odreagowanie również, może nie tyle co odreagowanie, powiedzmy, co uspokojenie kwotowań również polskich obligacji w tej chwili rentowności poniżej dwa dziewięćdziesiąt, także jest troszkę cofnięcie z poziomu trójki, którą ostatnio obserwowaliśmy. Dodatkowo mieliśmy dane dotyczące deflacji. Deflacja okazała się mniejsza niż od oczekiwań, minus jeden przecinek jeden punkta procentowego R do R, czyli rok do roku. No to generalnie jest, jakby był zestaw danych działających na korzyść polskiej waluty. Wydaje się, że jest szansa na zakończenie, na fajne zakończenie tygodnia na złotym, ale to tak naprawdę musiałoby zostać potwierdzone prawdopodobnie dzisiejszymi danymi dotyczące P K B, czyli flash P K B za pierwszy kwartał. Jeżeli te dane okazałyby się lepsze od oczekiwań, bądź też nawet zbliżone, no to można by oczekiwać lekkiego umocnienia złotego pod koniec tygodnia i w konsekwencji dostalibyśmy fajny układ techniczny na kolejny tydzień. Ostatnią parą jest funt, funt dolara. Funt, który generalnie zakładałem, że się cofnie z tego zakresu tutaj, z zakresu oporu. Niemniej kwotowania wyszły troszkę wyżej. No, na razie jeszcze ciężko stwierdzić, czy jest to jedynie jakby fałszywe wybicie tego oporu i jednak zejdziemy z powrotem gdzieś do okolic jeden pięćdziesiąt cztery piętnaście. No wydaje mi się, że to jest trochę jakby, jakby bazowy scenariusz. No niemniej technicznie e, troszkę moja, mo-, moja teza znajduje się w defensywie, czyli że wybiliśmy e, ten zakres oporu, e, co było trochę dziwne, ponieważ jakby w tym zakresie otrzymaliśmy informację ze strony Banku Anglii o tym, że Mark Carney jest zaniepokojony siłą rubla na rynku. <clears throat> No i generalnie Bank Anglii obniża swoje prognozy makroekonomiczne właśnie z uwagi na, na silnego, na silnego, na silnego funta, przynajmniej rubla. No, no i to jest ciekawe, ponieważ generalnie dla graczy grających na, na, na walutach, no to informacja ze strony Banku Centralnego o tym, że właśnie, właśnie to, co robimy, czyli gramy na umocnienie hmm, jakiejś waluty, szkodzi gospodarce i może w konsekwencji odwlec ten, ten, ten moment rozpoczęcia podwyżek stóp przez Bank Anglii. No to jest w moim opinii działo dużego kalibru. Jak widać, rynek za bardzo się nie przyjął. Wydaje się, że rynek dość mocno jest pod wpływem ostatnich wyborów, ponieważ sytuacja z wyborami przyniosła nam spadek, spadek generalnie tutaj ostatnich kilka, kilka tygodni.
A nawet trochę wcześniej otrzymaliśmy wyraźny spadek funta. No i tak naprawdę wydaje się, że w tej chwili być może te ruchy stanowią jedynie jakąś korektę wcześniej, wcześniejszego umocnienia dolara wobec, wobec funta. Dziękuję za uwagę.